Takie miasto jak Zawiercie jest świetne do życia, ponieważ jest kameralne. Mamy tutaj w mieście bardzo dużo zieleni, wspaniałe parki. Dookoła jest Jura Krakowsko-Częstochowska. W Zawierciu mamy jedną z najpiękniejszych ścieżek rowerowych w Polsce. Mało kto wie, że w Zawierciu źródła mają Warta i Czarna Przemsza. A oprócz tego mnóstwo zabytków, które chcemy odrestaurować. Mam takie poczucie, że mieszkańcom trudno wyczuć tą tożsamość miasta, dlatego chcemy ją zbudować. Marzy mi się i zależy mi na tym, żeby ludzie poczuli to miasto, angażowali się w jego sprawy i pomagali rozwiązywać różne problemy. Mam takie marzenie, aby odrestaurować wszystkie stare kamienice, które są piękne, i mam marzenie, aby w starej synagodze utworzyć młodzieżowy ośrodek kultury, który by promieniował na cały ten rejon Starego Miasta. Myślę, że to będzie ta iskra w tym miejscu, gdzie młodzież się pojawi i, i pokaże tak naprawdę swoje talenty.